Jadę autobusem na Blog Forum dwa tysiące jedenaście do Gdańska. Już niedługo będzie godzina pierwsza w nocy. Tak po kąpieli wygląda bloger z Warszawy w Gdańsku na Blog Forum dwa tysiące jedenaście w szacownym, pięknym mieście Gdańsku. O, bo mi spadnie. Jestem w hotelu Scandicus, tutaj gdzie jest recepcja. Jeszcze mam sporo czasu na to Blog Forum, to sobie pochodzę i pozwiedzam. Sympatycznie, bardzo przyjemnie. A tutaj jest hotel Scandic, gdzie mieszkam. Muszę powiedzieć, że jestem wzruszony. Gdańsk mi się nieodparcie kojarzy zawsze z wakacjami. Z dzieciństwem, z młodością, a przecież w różne strony Polski się jeździło. Stoję przed hotelem Scandicus w Gdańsku. Jechałem w nocy z Warszawy. Deszcz padał. Teraz piękna pogoda. Gdańsk to też miasto mojego dzieciństwa. Tutaj pierwszy raz morze zobaczyłem. A jestem na Blog Forum dwa tysiące jedenaście. Zjazd wirtuozów klawiatury internetowej z całego kraju. Padło i na mnie. Fantastycznie, fantastycznie. Tak jakbym był na wakacjach. A to koleżanka Basia z bloga w w w kropka czarna wrona dwanaście kropka p l. W Gdańsku szukamy tam, gdzie jest Hewelianum. No tośmy chyba znaleźli centrum Hewelianum. Ale piękne budynki. Byłem wielokrotnie w Gdańsku, ale czegoś takiego nie widziałem jeszcze. Po znakach dotrzemy do celu. Jesteśmy w miejscu, gdzie odbywa się Blog Forum dwa tysiące jedenaście w Gdańsku. Fantastyczny widok z tej góry jest. No muszę powiedzieć, że ja tutaj nigdy nie byłem. Znaczy widziałem to jadąc samochodem. Fantastyczna panorama, naprawdę. Takiego Gdańska to jeszcze nie widziałem. Fajnie, że człowiek coś zawsze może pierwszy raz zobaczyć.
Między innymi w tym pięknym miejscu odbywa się Blog Forum dwa tysiące jedenaście w Gdańsku. Przede mną idzie Basia. W zeszłym roku też razem żeśmy byli. Bardzo dobrze, że takie budowle wykorzystuje się na takie cele, naprawdę. Fantastycznie przygotowane, naprawdę. Blog Forum Gdańsk dwa tysiące jedenaście. Tutaj jest rejestracja uczestników na Blog Forum Gdańsk dwa tysiące jedenaście. Tak to właśnie wygląda.
Towarzyszyć, tak jak powiedział Krystian, przez całe dwa dni. Będziemy zapowiadać e, poszczególne panele dyskusyjne, wykłady, warsztaty i zapraszać tutaj na scenę e, blogerów oczywiście.
Na początek
Że jest ono potrzebne i że tak naprawdę to jest nasz obowiązek, żeby tą formę współpracy i spotkania kontynuować.
Treści. To jest to, o czym mówiła Rebeka tutaj wcześniej, że już nie potrzeba było aż takich dużych kompetencji do tego, żeby treści w sieci umieszczać. Co więcej, zaczęły powstawać różnego rodzaju poradniki o tym, jak prowadzić blogi, jak komunikować się z czytelnikami. Później
Czasu, bo od jakiegoś czasu i co jakiś czas pojawiają się doniesienia o śmierci blogosfery. Nawet na zeszłorocznym Blog Forum w Gdańsku mówiliśmy o tym, że blogosfera umiera. Pojawiają się też głosy, że
To jest lunch. Przerwa obiadowa. Przerwa obiadowa, a w tle piękna panorama Gdańska.
No to smacznego.
Centrum Sztuki Współczesnej Łaźnia realizuje ten projekt i tam kuratorka z jednej wystawy Agnieszka Kulasińska zapro- zaprosiła do udziału dwóch.
Koleżanka robi prezentację swojego bloga.
Mamy e, Świat Czytników to serwis e, dla wszystkich, którzy czytają książki, ale dla tych, którzy
Jakiejś firmy lub miejsca. Eee, ale zazwyczaj w ogóle nie dostaję odpowiedzi i wtedy umieszczam właśnie post na blogu informujący o tym, co mnie tam spotkało niemiłego.
A ja nie miałem, już nigdy nie mogłem do tego wrócić, a z pamięci umknęło mi bardzo wiele. I co najciekawsze, często znajomi mnie pytali o jakieś tam wrażenia, które kiedyś im
Taki jest profil mojego projektu i w nim się mieszczą te wszystkie formy odniesień do przeszłości, jakie się pojawiają we współczesnej kulturze. Jest to taka fajna teoria mówiąca o tym, że nie mamy
Bo ty cały czas robisz zdjęcia, a ty sam nie masz zdjęć. To może ten.
Kingdom of Dalriada was Northern Ireland, and they moved. They exp- expanded their land to Scotland. Scotland at that time, Caledonia was Pictish. Nobody, we don't know any about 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 Pictish language. There's no no any. Uh,
Gdańsk dwa tysiące jedenaście, ulica Długa. Jestem na Blog Forum Gdańsk dwa tysiące jedenaście. Szukamy ulicy Piwnej, tam gdzie będzie wieczór integracyjny. Gdańsk, piętnastego październik. Ale fantastycznie, no naprawdę to jest piękne, piękne. Jestem na śniadaniu w hotelu Scandic. Dzisiaj mamy drugi dzień zajęć na Blog Forum dwa tysiące jedenaście. Ja będę na kursie fotografii reporterskiej i streetowej. Bardzo ładna restauracja. A to moje śniadanko z widokiem na dworzec główny w Gdańsku. Oczywiście zaraz sobie dołożę, bo chciałbym spróbować dużo więcej niż tu nałożyłem. Tylko żeby to się odbyło kulturalnie. Gdańsk, ósma czterdzieści pięć. Niedziela, październik. Jestem przed hotelem Scandic, tam gdzie nocuję, bo jestem na Blog Forum Gdańsk dwa tysiące jedenaście.
Gdańsk zawsze kojarzy się z latem, z wakacjami, z Bałtykiem, z Władysławowem, z Helem. Ale też bardzo jest piękno o tej porze roku. Fantastycznie. No i mewy latają. W drodze na drugi dzień Blog Forum dwa tysiące jedenaście. Idziemy na drugą część Blog Forum dwa tysiące jedenaście. Koleżanki, blogerki. Port, gdzie odbywa się Blog Forum Gdańsk dwa tysiące jedenaście, to jest podobno jeszcze napoleoński. No tutaj stoją koleżanki blogowe. Zaraz rozpoczyna się drugi dzień. A tutaj fantastyczne miasto Gdańsk.
To czuję, że na szerokie to za mało i rzutem na taśmę mówi, no i chodzę z kolegą na siłownię. A drugi koleś zapytany, co robi w życiu, on powiedział, no biorąc pod uwagę, panie redaktorze, że orgazm
Lata tego bloga, jak mam już zbyt dużo hejterów, to wtedy zmieniam adres.
Tak, wiem. No dobra, okej. Słuchajcie, ja mam pytanie, bo poczytałem trochę o tych waszych blogach i e, ty, Krzysztofie, masz na przykład taki komentarz z przedwczoraj. Nie, przepraszam, z dziesiątego mam to zapisane nawet. E, Skiba, skompromitowałeś się popierając zdrajców, jesteś dla mnie nikim. To jest komentarz po tym, jak...
Artykuły e, i miałem kilku takich, na początku nawet czytałem to i myślałem, że gdzieś przynajmniej na końcu, w ostatnim zdaniu pojawi się nawiązanie do mojego wpisu, ale ponieważ to, to nie była pole, polemika.
To nie.
I to jest to, co dał mi blog bezpośrednio. Z jakim efektem? Tu są efekty tego, co robię. Takie właśnie manualne rzeczy, bardzo przypominające zabawę, dziecinną zabawę.
Idę na zajęcia do sali numer dwa. Marketing na blogach, czyli jak zarabiać na blogach, no i nie stracić twarzy jako bloger. O, tutaj podobnie jak na warszawskiej Cytadeli. Tutaj będzie wykład o marketingu na blogach, ale ładnie tutaj. Podobnie w Warszawie na Żoliborzu u nas odnawiają takie stare budowle wojskowe z przeznaczeniem na kulturę. Warsztaty fotografii kulinarnej na Blog Forum dwa tysiące jedenaście. Nawet nie wiedziałem, że jest oddzielna dziedzina fotografia kulinarna. To wygląda.
Kapituła, w której Państwu przeczytam, kto, kto wzięli udział. Sylwia Kubryńska. Państwo już świetnie ją znają, więc nie będę przedstawiać. Przemek Gulda, dziennikarz Gazety Wyborczej Trójmiasto.